Cześć kochani, witam Was po długiej przerwie trzytygodniowej. Ja już mam za sobą dzisiaj ostatni egzamin, a zniknęłam właśnie dlatego, że była sesja. Ostatni raz chyba też w sesji na tyle zniknęłam, bo to jest naprawdę bardzo długo, trzy tygodnie. No ale niestety stwierdziłam, że może tak będzie lepiej, może będziecie mnie dalej um, oglądać, subskrybować i nie usuniecie mnie z subskrypcji, nie mogę się wysłowić. Niestety nie mam takiego daru, jaki bym chciała mieć, żeby się skupiać na wielu rzeczach jednocześnie i robić je w stu procentach tak, jakbym chciała. No więc muszę sobie coś odhaczyć i dopiero zacząć następną rzecz. W tym przypadku była to sesja, była to nauka, naprawdę ta sesja była dość ciężka, więc chciałam się na niej skupić. To tak też zrobiłam, tak zadecydowałam, no i wracam teraz z nowymi pomysłami, z nowymi filmami i powiem Wam, że naprawdę się za Wami stęskniłam, a zwłaszcza wczoraj, jak zobaczyłam, że wybiło na moim kanale dwadzieścia tysięcy subskrypcji. Przysięgam Wam, że naprawdę w życiu bym nie pomyślała, że tyle osób mnie zasubskrybuje. Na początku myślałam, że to będą znajomi, później znajomi znajomych, no i że ta liczba w końcu jakoś, nie wiem, stanie i będzie powoli tylko wzrastać o jakieś parę osób, nie wiem, dziennie czy tygodniowo, a tutaj nawet jak nie nagrywałam, to cały czas te liczby rosły. Ym, także byłam w szoku, no i jest już Was dwadzieścia tysięcy i bardzo, bardzo, bardzo wszystkim dziękuję, każdemu z osobna i doceniam każdą subskrypcję, bardzo, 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 bardzo Wam dziękuję i całuję Was mocno. A propos tego, dlaczego siedzę tutaj, to słuchajcie, przyszłam do domu po ostatnim egzaminie i stwierdziłam, że zacznę od razu nagrywać. Rozłożyłam cały sprzęt i przyjechali panowie, którzy stwierdzili, że teraz będą ciąć jakieś drzewa, jakieś krzaki, jakieś gałęzie i było bardzo, bardzo głośno, więc czekałam chwilę, aż sobie pójdą i się nie doczekałam. Stwierdziłam, że pozamykam wszystkie okna w domu, no i pójdę do tak jakby ostatniego pokoju, czyli na końcu mieszkania, do pokoju, w którym może nie będzie tego słychać, no i chyba faktycznie mi się to udało. Mam nadzieję, że światło też będzie dobre, bo tutaj się trochę doświetlam sztucznie, bo przed sobą nie mam żadnego okna. No ale już mniejsza z tym, chciałam nagrać ten film, żeby pojawił się jak najszybciej, no i żeby Wam wyjaśnić moją nieobecność, powiedzieć właśnie o tym, że dwadzieścia subskrypcji wybiło na moim kanale i że bardzo się cieszę, bardzo się cieszę z tego powodu. No i ciekawe, ile, ile w ogóle Was będzie w efekcie, ile będzie za rok, ile będzie za dwa lata, jak to wszystko będzie wyglądało, jak moje filmy będą wyglądać, czy może troszeczkę będą jakiejś lepszej jakości, może zmienię jakiś sprzęt. Chciałabym kupić też nowy komputer. Jestem teraz na kupnie dlatego, że mój um, niestety już nie daje rady, um, tak jakby... Czekajcie, bo mi się kończy pamięć. Co ja mówiłam? Mam dziury w pamięci po tej sesji, naprawdę.
A, wiem, zastanawiam się nad kupnem nowego komputera, to znaczy zastanawiam, tak w zasadzie to już mniej więcej jest wszystko dogadane, mniej więcej wiem, czego potrzebuję, czego chcę i ile potrzebuję też na to pieniędzy. Także mam nadzieję, że w wakacje uda mi się ten komputer zakupić. Um, Pewnie Was nie zdziwi, że będzie to Mac, a dlatego, że no, polecił mi go głównie mój chłopak, który go ma. Ja wiem, wiemy mniej więcej, czym się to je, jak się go obsługuje. On mnie też wszystkiego nauczy, będzie mi pomagał też w filmach troszeczkę na początku, ponieważ tam jest inny program. No i myślę, że to jest najlepszy komputer dla youtuberów, dla osób, które coś tworzą. Też potrzebuję mieć dużo pamięci, potrzebuję też, żeby ten komputer szybko chodził. Mój y, często się zacina. No po prostu miałam wrażenie, że za dużo rzeczy robię jak na ten komputer, że on jest za słaby jak na to, co ja tam na nim tworzę i potrzebuję czegoś dużo, dużo lepszego. Ten komputer, który mam aktualnie, to jest Sony Vaio i mam go już jakieś trzy lata, więc tak naprawdę on nie jest stary, ja bym go mogła nadal mieć. No tylko, że niestety nie przewidziałam tego, że będę tworzyć filmy. Prawdopodobnie będę kupować MacBook Pro. Jeśli ktoś ma, to napiszcie mi koniecznie, czy jesteście z niego zadowoleni. Chociaż jak czytałam opinie, to naprawdę są bardzo różne. Skrajne od tego, że to jest świetny komputer, po opinię, że nie jest wart takiej sumy tylu pieniędzy. No ale wiadomo, że kto co lubi, kto czego potrzebuje. Ja uważam, że jednak ten komputer będzie najlepszy dla mnie. Wiem, jakie są ceny, wiem, jakie są parametry. Już się ze wszystkim zapoznałam, no i na niego się na razie zdecydowałam w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach. No ale tak czy siak jestem ciekawa Waszej opinii. Póki jeszcze go nie zakupiłam, to mi piszcie, co myślicie. Zapisałam sobie tutaj parę rzeczy, o których chciałabym Wam powiedzieć. I pierwsza rzecz, mm, która zdarzyła się już jakiś czas temu, ale nie miałam kiedy Wam mm, o niej wspomnieć. Dostałam maila z propozycją zapłaty za reklamę kanału dziewczyny, youtuberki, mm, która dopiero mm, chyba założyła kanał, miała tam mało subskrypcji. I słuchajcie, ona mi zaproponowała mm, pieniądze za to, żebym... To znaczy nie, to było inaczej. Ona zapytała, ile bym chciała za to, żebym poleciła jej kanał. I zrobiłam wielkie oczy. Naprawdę nie piszcie mi takich rzeczy, bo ja wątpię w ludzi i wątpię w życie, jeśli dostaję takie maile. Jeśli miałabym polecić jakiś kanał, to zrobiłabym to tak o, po prostu sama z siebie, bo podoba mi się jakaś osoba, ma fajny kanał, jest coś ciekawego, ale mm, to było bardzo dziwne. I powiem Wam, że jak ja zaczynałam, to też napisałam do y, dziewczyny, napisałam do G C Rilly. G C Rilly. Gosia ma akurat y, kanał makijażowy, ale jest przesympatyczną, przeciepłą osobą i ona, pamiętam, że dużo mi pomogła, pisałyśmy maile, poleciła mnie na swoim kanale.
No i to było bardzo miłe, ale w życiu bym nie pomyślała, żeby zapytać się jej, czy, czy mnie poleci, jeśli jej zapłacę. Na YouTubie są różne mm, współprace, różne filmiki sponsorowane, ale zazwyczaj wy o tym wiecie i zazwyczaj to są rzeczy takie normalne. No, każdy tam jakąś współpracę ma, każdy jakąś dostał, każdy yy, na jakąś się zgodził, jedną, drugą, trzecią, ale yy, tak, taka współpraca, taka forma jakby reklamy, także nie, nie wiem, co mam o tym myśleć, po prostu. Kolejna rzecz to jakiś czas temu nagrywałam film o maturach, a wy mi nie piszecie, jak wam poszło, więc piszcie mi pod tym filmem, jak wam poszły matury mm, i czy coś się przydało z tych rzeczy, które mówiłam, yy, czy była łatwa, trudna. Powiem wam, że naprawdę nie wiem, bo tak się zajęłam swoją sesją, że nawet nie mam pojęcia, kiedy to minęło, a mi tu niewygodnie, plecy mnie bolą. Kolejną rzeczą, o której chciałabym wam powiedzieć, to film Włodka Markowicza, któryś z ostatnich, w którym mówi o tym, jak zostać youtuberem. I to jest pierwsza część, dopiero, przynajmniej ja oglądałam dopiero pierwszą część i do niej się będę odnosić. I on tam mówi o tym, że ludzie, którzy, jakby ludzie się nie wychylają dlatego, że boją się być oceniani. I powiem wam, że to jest naprawdę sto procent prawdy, ponieważ dużo osób, które chcą założyć, załóżmy, kanał na YouTubie, pisze do mnie z pytaniami, znaczy z takimi obawami, że boją się, jak zareagują znajomi, rodzina i tak dalej. I to jest właśnie to, że boimy się robić coś, co chcemy, tylko dlatego, że boimy się opinii czyjejś, a zawsze będą różne opinie, zawsze ktoś będzie na tak, a druga osoba znowu, znowu będzie na nie. Jedna powie, że to głupota, a druga, że super, że fajnie, że się coś robi. Ale słuchajcie, życie jest zbyt krótkie, żeby się przejmować takimi rzeczami. Ja na przykład jeszcze chyba nigdy się nie spotkałam, nie, nigdy się nie spotkałam z jakąś opinią przykrą na temat tego, że mam kanał na YouTubie. Nikt mi jeszcze nigdy nie powiedział, że to jest coś złego, głupiego. Raczej wszyscy albo, albo po prostu są ludzie, którzy nic nie mówią, albo są ludzie, którzy mówią super, fajnie, mm, życzę powodzenia, oglądam wszystkie filmy i tak dalej, i tak dalej. Albo Oliwka, która życzy powodzenia, ale mówi, że niektórych filmów nie ogląda, ponieważ niektóre ją nie ciekawią. No i super, to jest super przyjaciółka. Mm. I ważne, że mnie wspiera, a przecież filmów moich nie musi oglądać, bo też nie wszystkie muszą się jej podobać, to jest oczywiste. Ale na przykład mój tata ogląda wszystkie po kolei i to jeszcze włącza na głos w pokoju, zazwyczaj z mamą oglądają, także tragedia. Ostatnią rzeczą, którą chciałabym Wam powiedzieć, to w sumie Was zapytać. Wpadłam na pomysł, żeby ulubieńców trochę nazwać inaczej niż wszyscy. To znaczy zastanawiałam się nad nazwą debeściaki, ale nie wiem, czy ona jest dobra.
Czy nie? Czy to w ogóle ma sens? Czy wolicie po prostu standardową nazwę, będziecie wiedzieć, czego się spodziewać i że ulubieńcy to są ulubieńcy. Zastanawiam się i póki ich nie nagram, mam nadzieję, że ten film już wejdzie i będę wiedziała, czy chcecie, czy nie, bo nie mam pojęcia, czy to dobry pomysł, czy nie. Zastanowię się jeszcze, ale fajnie będzie, jak mi podpowiecie, czy to w ogóle ma sens, czy też nie. No i to by było wszystko. Kończę już ten film, bo jest mi tu strasznie niewygodnie, siedzę na podłodze i tu jeszcze jest taki, jest taki zamek i tutaj są kluczyki, one mi się wbijają cały czas w plecy. Do zobaczenia w następnym filmie. Wracam z powrotem, jestem. Wpadajcie na mój kanał, oczywiście oglądajcie wszystkie filmy. Buziaki, pa!